Siemanko ludzie, z tej strony GrYfciu, witam was w kolejnym odcinku Crysisa trzy. Jesteśmy w tym samym miejscu, w którym żeśmy skończyli w sumie.
Jest prawie na miejscu, Prorok, pośpiesz się!
Musimy wyłączyć Archanioła.
Zostały tylko sekundy!
No dobra. Coś się stanie, otworzy się, zamknie się, co jest?
Prorok, pomóż mi. Podepnij się do tamtego terminala.
Aha.
Łączenie.
Awaryjne procedury w toku. Cały pozostały personel C E L ma ewakuować się do podziemnego schronu pięć Epsilon dziewięć.
Mamy go?
Cały personel ma się zebrać na poawaryjną zbiórkę za piętnaście minut.
Ała.
Archanioł odpalił niewielką część ładunku. Około pięć procent. Tuż poniżej progu reakcji łańcuchowej z energią Sepitów. Mieliśmy szczęście. Dużo szczęścia.
Na tyle go stać?
Wyświetlam symulację fazy trzeciej.
Faza trzecia.
Potrzebowałem was, żebyście pomogli mi uciec z mojego więzienia w cel. Gdy spałem, moje dzieci były bezmyślne. Ostatnią rzeczą, jakiej od was potrzebowałem, było wyłączenie Archanioła. I muszę wam za to podziękować.
Co? O czym ty mówisz? Raz? Wyświetlam symulację fazy
Wiedziałem, kurwa.
Trzecia i ostatnia faza.
Promień aktywuje się. O mój Boże.
No to grubo.
To most Einsteina-Rosena. Pieprzony portal do galaktyki M trzydzieści trzy. I przechodzi w coś wielkiego.
W kryjówce, kiedy nie mogłem cię namierzyć, powiedziałeś, że to dlatego, że jesteś twórcą skafandra. Ale nie o to chodziło, prawda? Ile czasu to już trwa? Od jak dawna przedłużasz sobie życie nanotechniką i genami sepidów? Czy masz pojęcie, czym się stałeś? Zmagałeś się ze zbiorową świadomością sepidów, tak jak ja. Tyle, że ty przegrałeś. Zasymilowali cię. Teraz jesteś jednym z nich.
On nie jest wcale takim jednym z nich. On jest szefem wszystkich szefów.
Szefie!
Michael, nie!
Pierdol się, X! A!
Psychol!
Jakby nie mógł od razu strzelić jej w łeb.
Zabierz ją stąd!
Znaczy jemu.
Karl. Karl?
Ty coś masz, prorok. Coś, czego Sepidzi nigdy nie posiądą, ani nie zrozumieją. Wynoście się!
O fuck. Dobra. Musimy dość ostro spindalać stąd.
Działka! Działka! Siadać do działek!
Psychol! Sepid Alfa wydostaje się z wieży! Statki bojowe na trzeciej! Rusza!
O kurwa.
No dalej!
Statki bojowe jeszcze.
Zabierz nas stąd!
Troszeczkę się tu ubabrzemy!
Myślisz, że się ubabrzemy trochę? Kiepsko to wygląda.
Prorok, musisz to zobaczyć.
Etap trzeci to ostatni i najbardziej zabójczy element strategii kolonizacyjnej Sepidów. Jeśli natrafią na znaczny i trwały opór, siły inwazyjne Sepidów tworzą most Einsteina-Rosena prowadzący w samo serce ich rodzimej galaktyki. Stamtąd mateczniki Sepidów wysyłają klan swoich oddanych wojowników, aby wyeliminowali wszelkie przeszkody.
Widzieliśmy tylko ułamek możliwości sepidów.
O kurwa.
To już jest skala eksterminacji gatunków. Sepidy alfa będą zasilać ten promień, dopóki nie przerzucą wszystkich sił inwazyjnych. Musimy go wyłączyć.
Claire! Claire!
Ewidentnie musimy go wyłączyć. Nie mówiąc o tym, że Claire chyba umiera.
Claire! Claire! Prorok! Co się tam kurna dzieje? Jezu, kurwa, ja pierdolę, Claire! Nie umieraj! Tylko nie umieraj! Claire! Szlag prorok nie odpowiada na wezwania!
Nie, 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 nie. Zostań ze mną, Claire, zostań!
Psychol.
Przepraszam cię, Claire.
Przepraszam. Michael, nie masz mnie za co przepraszać. Żaden człowiek nie byłby. Wybaczysz?
No oczywiście.
Dobrze. Dobrze, jesteśmy... Dobrze.
Claire. Claire.
Dobrze. Ach.
Psychol. Psychol, wybacz, ale nie mamy czasu. Musimy znaleźć inną maszynę i to szybko. Psychol.
Nie mów tak, kurwa, do mnie!
Psychol, musimy wyłączyć ten promień, inaczej wszyscy zginą. Rozumiesz?
I co ja mam z tym, kurwa, zrobić, he? Jestem Michael Sykes. Jestem tylko człowiekiem, prorok. Nie potrafiłem uratować nawet jednego życia. Jednego!
Ty samolubny skur... Kurwa! Jeszcze nie rozumiesz? Rasz miał mnie na widelcu przez ten cholerny kombinezon. Gdybyś miał go na sobie, wszyscy byśmy zginęli. Żyjemy dzięki temu, że jesteś człowiekiem. Wszyscy byliśmy ludźmi, Psychol. Wszyscy walczyliśmy. Ty, ja, Nomad, Błazen, każdy z nas. To my walczyliśmy, a nie te cholerne nanoskafandry. Zostaliśmy tylko ty i ja. Jeszcze możemy coś zdziałać. Jeszcze tylko jedna misja. Myślisz, że chciałaby, żebyś się teraz poddał?
Do wszystkich, tu rebeliancki S E P cztery! Potrzebne wsparcie! Pilot dostał, jesteśmy uziemieni! Sepidy rozpoczęły silny atak! Długo się nie utrzyma!
Psy... Michael, żebyśmy się rozumieli. To będzie jatka.
Jebana racja. Tę jatkę to zrobię ja. Tak jak mówiłeś, szefie. Nie potrzebuję skafandra. Nie potrzebuję sprzętu. Wystarczy butelka, prawda? Zajmij się artylerią. Ja sprowadzę maszynę. Idź, stary. To nie koniec świata. Jeszcze. Do zobaczenia po drugiej stronie.
Do zobaczenia, psychol. Znaczy Michael. Michale!
pięć procent szacunkowej pełnej mocy. Satelita Vela trzy wykrył promieniowanie Hawkinga w odległości jeden przecinek dwa A U. Pomiary wskazują na powstawanie białej dziury.
Białej dziury? Białej dziury? W sensie to coś takiego jak czarna dziura, tylko że odwrotnie?
Prorok, tu dowództwo Venom. Wykryliśmy twoją sygnaturę łącznościową. Pomyśleliśmy, że możemy sobie nawzajem pomóc. Opór Sepidów. A jebać to! Sam się rozejrzyj. Zesrało się i tyle.
Dowództwo Venom, powiem wprost. Zdejmę artylerię przeciwlotniczą Sepidów. Wszelka pomoc mile widziana. W przeciwnym razie nie wchodźcie mi w drogę.
Przyjąłem, prorok. Nasze maszyny będą ci wdzięczne, jeśli oczyścisz śródmieście.
Kurwa. Te ciule tak dość ostro strzelają, powiem wam szczerze, ale... Przede wszystkim to, że oni nie czują tego, że ja do nich strzelam, nie? Dobra, ten padł. Ten też padł. Jest plus. Trzy naboje mi tylko zostały, więc nie poszalejemy za bardzo. Chyba że uda mi się ich zabić jednym strzałem. Co jest w sumie mało prawdopodobne, ale okej. Dobra. Tam by trzeba było się dostać. Czy jest na to jakaś szansa, tak z normalnego punktu widzenia? Pło, się trochę zesrałem. Wow, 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 ale nie aż tak nisko, przyjacielu, nie aż tak nisko. Tak nisko to ja nie chcę jeszcze być. Okej. I on tu stał z tą snajperką Sepidów. O, o, o. Gdzie ten gościu z tą snajperką Sepidów, co tu stał? Chciałbym go czepnąć. Dobra, zobaczmy, co tu jest w środku. Mam nadzieję, że jakaś broń. Javelin. Javelin może się przydać. Za daleko. Dobra, trudno, weźmy sobie tą broń. Amunicja specjalna. Dobra, weźmy ten, ten pistolet jednak. Jak ja mam tam pójść, to jest trochę gorzej. Aha, tutaj mam w dół. Oczywiście się zrobi czerwono na chwilę. Karabin Sepidów, myślisz? A w sumie.
Dobra. Tamto muszę rozwalić jakoś takim sposobem. Hmm. Dobrze by było wiedzieć, jakim sposobem mam to w sumie rozwalić. Dobra.
Prorok, Z cztery bezpiecznie. Krąży w strefie oczekiwania. Daj sygnał, a go sprowadzę. Dobrze. To łącze energetyczne zbiorowej świadomości. Jeśli podłączę się do źródła zasilania artylerii, będę mógł ją przejąć.
Dobra, dobra, dostaniesz wyjebane tutaj. Się nie będę srał z tobą, gościu. Karabin sepidów, ale chciałbym taki, który właśnie, który ma amunicję. Dobra, gdzie teraz? Dzień dobry. Ja tu na zakupy przyszedłem. Dzień dobry. Czy sprzeda mi pan bułki? A może... A, tu nie ma już nikogo więcej. Dobra, zobaczmy.
Podłączyłem się. Artyleria wyłączona. Może wkraczać do akcji. Przyjąłem, prorok.
Dobra.
Jestem w drodze. Spodziewaj się konkretnej rozwałki.
No mam nadzieję, że będzie konkretna rozwałka. Przyjacielu. Ale ty to musisz zniszczyć, a nie, ty se tak strzelasz jak ta pałka.
Dostał! Zrozumiałem. Biorę kolejne stanowisko przeciwlotnicze.
Dobra.
Przyjąłem. Jestem na pozycji. Czekam na sygnał.
O kurde, mam dwa, albo to, albo to.
Dobra. To ich obudziło. Nadlatuje desantowiec.
Etap trzeci. Promień wolności osiągnął trzynaście procent szacowanej mocy szczytowej. Biała dziura pozostaje w naszym Układzie Słonecznym i nie jest to zjawisko chwilowe.
Etap trzeci, etap dziesiąty, ale... Cholera.
Mikrosoczewkowanie grawitacyjne wskazuje, że aktualnie horyzont ma mniej niż dziesięć mikrometrów.
Dobra, lećmy tam. Mikrometry to ile to będzie gdzieś tak? Nie wiem. Nie wiem, nie powiem wam, bo nie, nie jestem w stanie tego obliczyć, no.
Bądźcie pod ciężkim ostrzałem! Dajcie wsparcie albo gówno z bombardowania!
No gówno z bombardowania będzie chyba.
Nasila się obecność ksenosepidów w sektorze pięć, alfa siedem.
Znowu ksenosepidy?
Wszystkie jednostki cel zastosować się do protokołu osiemnaście Zulu sześć.
O kurwa.
Rondo Kolumba to strefa zero. Uwaga! Wszystkie cele w strefie zero mają priorytet.
To trochę gorzej.
Jednostki cel? Nax, ty jeszcze nie wiesz.
Krytyczny poziom zdrowia.
A do tego mogę wsiąść rośka? Jakbym mógł wsiąść do tego rośka, to jedziemy na grubo, nie? Z nimi. What the fuck? Co to było? Nie mogę do tego rośka wsiąść, niestety. To teraz mamy trochę przesrane, nie? O kuźwa. Te takie dziwne sepidy są wszędzie. Super termitowy. Myślę, że będzie spoko. O, dwa wystarczyły. Nie, nie wystarczyły jednak. Kurde, to trochę gorzej. Może rozpryskowym go. Na pewno go osłabiamy w ten sposób, ale czy go niszczymy, to już nie wiem. Dobra, ostatni został elektry... O dobra, padł. Tamtego drugiego to w dupie mam. Przejdę sobie po prostu obok. Myślę, że on mnie nie zauważy jakoby. Dobra. O fuck. Tutaj jest ich to pole minowe, które mnie przed chwilą prawie wykończyło. Dobra. sto metrów mi zostało. sto dwadzieścia dokładnie. Uff. Powiem wam szczerze, że no jest grubo, jest grubo. Dobra, co my mamy tu zrobić? Tutaj musimy wejść. To jest pewne. Okej. Okay. Nanowizję włączymy. Kopnij to porządnie, a nie. Aha. No powiem szczerze, że gówno to zmieniło. Bo czy wyjdę z tej, czy z tej, to jest w cholerę tych gamoni. O! A to ci ciekawostka. Jak ja mam tam wejść, to jest moje pytanie. Za sto punktów, słuchajcie. Coś mnie tam nawalało. Nie bardzo wiem co, ale coś mnie nawalało i to dość ostro. Czy ja mam się takim sposobem tam wryć, czy jak? No takim sposobem to chyba nie przejdzie zbyt daleko. No weź, że się wbij, no stary.
Przecież jakoś się musi tam dać wejść, no co jest? O co tu chodzi? Nie rozumiem za bardzo. Tu jest tyrolka, ale w tą stronę tyrolki to raczej nie mogę użyć. Niestety. Tu jest jakiś wjazd do góry, słuchajcie. Tu jest jakiś wjazd do góry, więc trzeba to wykorzystać. Najbardziej opcjonalnie. No i tędy. Okej, dobra. Już wiem. Już chyba wiem. Oh. Kto do mnie tak nawala? Aha, do wieżyczki. No i wszystko jasne. Tylko wieżyczki mogą oczywiście do mnie tak napieprzać, bo ktoż by inny. Dobra, zobaczmy. Działko Gaussa. Jak najbardziej mi się przyda, myślę. Dobra. Wow, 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 wow. Krytyczny poziom zdrowia, więc to tak nie bardzo. Nie, nie, działo Gaussa to ja chcę. Amunicję specjalną tylko uzupełnię. Dobra, sebity giną. Muszę tak przejść tak mało bezpiecznie, bym powiedział, koło tego. Do widzenia. Kolego! Wow, ale fartem, żem to zrobił. Teraz to ewidentnie miałem fart, naprawdę. Dobra, co teraz? Jak ja mam się tam jakoś logicznie dostać? Chyba tędy. Dobra. Okej. Do widzenia. Ale mnie wystraszył skubaniec, no. Do widzenia.
Michael!
Druga artyleria poszła.
Uciszona!
Trzymaj się, prorok. Nadciągam.
No to dobrze, dawaj. Let's go.
Artyleria unieszkodliwiona. Lecę do strefy oczekiwania.
Dobra robota, Michael. Przechodzę do następnego celu.
Uwaga! Sepidzi umacniają pozycję.
Dobra, Sepidzi to tam mnie w dupie, w dupę niech pocałują, ja. Dobra, teraz muszę gdzieś w tamtą stronę biec.
Oj, pany, pany, to tak nie bardzo mi to widzę wychodzi. Dobra, tutaj. Hops. Hops. Okej. I tyrolką w dół. Tyrolką w dół ewidentnie. No, ale w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Leć, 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 leć.
Etap trzeci. Promień wolności osiągnął dwadzieścia osiem procent szacowanej mocy szczytowej. Horyzont białej dziury mierzy obecnie osiemnaście kilometrów.
Ło kurwa.
Niedługo utworzy się tunel.
Prorok, dowództwo Venom.
Okej.
Osłaniamy cię. Zdejmij następną artylerię. Do wszystkich jednostek! Nasz trzon potrzebuje wsparcia ogniowego. W razie potrzeby atakować. Odbiór!
Okej, ludzie, jako że nie chcę kończyć tak bez pożegnania, bo mógłbym to pociąć w ogóle, ale wolę to tak skończyć. Także dzięki wam za oglądanie, no i zapraszam was do następnych odcinków, także no to tyle. Na razie, no i cześć!